Jego gruchota. Po co Candy takie pudło? Co ona zamierza zrobić ze swoim samochodem? To bardzo proste. Chcę zamienić moje autko w coś naprawdę fajnego. Słyszałam, że aktualnie wszyscy są fanami różowego koloru, takiego jak u lalki Barbie. Dlaczego więc nie przemalować mojej małej dziewczynki? Jednocześnie sprawię, że będzie o wiele bardziej miękka i przytulna. Okej, teraz nadszedł czas na koła i reflektory. Zwykłe felgi są zbyt nudne. Będzie o wiele ładniej, gdy będą różowe. A na reflektory mam inny pomysł. Są w zasadzie oczami samochodu, więc dlaczego nie ozdobić ich długimi rzęsami? Myślę, że to po prostu genialny pomysł. Pete, teraz twój grat wygląda słabo w porównaniu z moją furą.
Oh my God.
Kurczę, co ja mam teraz zrobić? Wiem, ja też mogę odpicować moje maleństwo. Muszę tylko zamówić niezbędne przedmioty. O, jak szybko wszystko dotarło, dziękuję bardzo. Więc mogę już rozpocząć proces ulepszenia mojej bryki. Po pierwsze będę potrzebował puszki czarnej farby. Użyję jej do pokrycia całej powierzchni mojego samochodu. Zobaczcie, od razu wygląda dużo lepiej. Następnie założę felgi, aby również były czarne. Takie naprawdę męskie. Ale to jeszcze nie wszystko. Trzeba nakleić na samochód kilka elementów dekoracyjnych. Na przykład złote ćwieki będą wyglądać naprawdę ładnie. Podobnie jak czaszki na kołach. Właśnie tak. Wow, Pete, co ty zrobiłeś ze swoim samochodem? Zmodernizowałem go. Co, zazdrościsz? Chcesz się przejechać? Myślisz, że tak łatwo się poddam? Nie ma mowy. Okleina to za mało. Teraz trzeba zająć się wnętrzem. Pierwszą rzeczą, którą zrobię, jest udekorowanie kierownicy. Dzięki temu będzie nie tylko ładniejsza, ale i wygodniejsza.
Nice.
Teraz musimy pokryć siedzenia różowym futerkiem. Właśnie tak. Tylko zobaczcie, jak luksusowo to wygląda.
Awesome!
Zabawka pod lusterkiem i jeszcze troszkę różowego futerka nie zaszkodzi. Teraz mój samochód wygląda efektownie także w środku. Ostatnim akcentem jest taśma LEDowa. W kolorze, który kocham najbardziej. Zgadnijcie jakim? Chyba Candy udekorowała wnętrze samochodu. Nie mogę być w tyle. Wiem, mam tu ze sobą trochę dekoracji. Myślę, że ich wystarczająco dużo, aby również ozdobić wnętrze mojego auta. Zacznę od łańcucha, którym owinę kierownicę.
Zobaczcie, o ile fajniej wygląda. Ale to nie wszystko. Następna jest czaszka na dźwigni zmiany biegów. Czaszki muszą być wszędzie, bo je uwielbiam. Można je też umieścić pod lusterkiem. Tylko spójrzcie, jak brutalnie i odlotowo to wygląda. Czaszek nigdy za wiele, więc umieszczę jedną na kierownicy. Teraz będę szanowany przez wszystkich przejeżdżających kierowców. Pete też udekorował wnętrze auta? To znowu te głupie i przerażające czaszki. Okej, mój samochód i tak jest bardziej atrakcyjny. Czas pomyśleć o rozrywce.
Okay.
Podczas gdy samochód jest zaparkowany, obszar wokół niego można przekształcić w strefę do jogi. Mam tu ze sobą wszystko, czego potrzebuję. Matę, wodę, a nawet monitor do oglądania wideo z ćwiczeniami. No to jedziemy.
Okay.
Słuchaj, Candy, my też możemy ćwiczyć jogę? Możemy? No pewnie, razem jest fajniej. To jest pyszne. Chwila, co robią dziewczyny? Ja tu jem burgera, a one próbują zrzucić kilka kilogramów? Nie no, nie mogę tego tak zostawić. Zamienię mój samochód w siłownię. Mam całe pudło odpowiedniego sprzętu. Co to za siłownia bez hantli? Właśnie tak. A dla tych, którym będzie mało, mam jeszcze ketle. Op! Nawiasem mówiąc, to jest bardzo ciężkie. Uff, mnie wystarczą hantle. Dziewczyny kochają napakowanych facetów. Muszę być w formie. Siema, Pete. Nie masz nic przeciwko, jeśli poćwiczymy razem z tobą, prawda? Pewnie, będziemy wspólnie robić mięśnie. Wydaje mi się, że w pobliżu są jacyś przystojni chłopcy.
Hej.
Może pójdziemy się z nimi zapoznać?
Okay.
Chodź. Ej, dokąd idziecie? A co ze mną? Nie sądziłam, że zostanę tak szybko zdradzona przez moje przyjaciółki. Dawaj, jeszcze trochę. Już prawie cię mam. Tak, tak! O nie, tylko nie to! Jak zawsze bateria padła w najgorszym możliwym momencie. Ale chyba wiem, czym zastąpić ten głupi telefon. Zrobię sobie pokój do gier w bagażniku mojego samochodu. Mogę tam umieścić ogromny telewizor, na którym będę grał.
Dorzucę też konsolę i joysticki.
Awesome!
Ale trzeba też mieć gdzie usiąść. Takie krzesła worki są idealne. Rewelka. Chwytam za joystick, siadam na moim worku, włączam grę. Właśnie tak wygląda raj.
Awesome!
Wow, Pete, jesteś geniuszem. Siadajcie, zagramy razem. Hurra, ale ekstra! Dlaczego jest tam tak dużo ludzi? <gasps> Pete zrobił strefę do gier, a ja znowu jestem sama. Ale wiem, jak zwabić wszystkich do siebie. Za chwilę na pewno będą chcieli potańczyć. Dlaczego więc nie zorganizować dla nich koncertu? Mam tu wszystko, czego potrzebuję. Ojej, jakie ciężkie te głośniki. Mam tu nawet kulę dyskotekową.
Awesome!
Fajnie, co? Impreza rozpoczęta. Czas na taniec. Wow, Candy, to prawdziwa dyskoteka. Nogi same rwą się do tańca. Ale ekstra!
Oh.
Kurczę, wszyscy mnie zostawili. Jak mi szkoda Pita. Hej, Pete, może zatańczysz z nami? To świetna zabawa. Mam lepszy pomysł. Patrz, mam dla ciebie różowy joystick. Może zagramy razem.
Okay.
To takie słodkie, pewnie. Tutaj, o tak, a masz! Jestem pierwszy! Okazuje się, że jesteś naprawdę fajny. Candy, ty też. Cieszę się, że mogliśmy się lepiej poznać. Challenge. Chcę kręcić pierwszy. Świetnie, cała góra różnych lodów. To spełnienie marzeń. Kate, twoja kolej. Kręci mi się w głowie. Co tam wypadło? O nie. Dlaczego jestem tak karana? Papryczki są takie ostre, nawet nie zdążę skosztować tego pysznego ciasta.
Awesome!
Twoje ciasto wygląda coraz groźniej z każdą papryczką. A moje lody tylko dodadzą tortowi smaku. Są kolorowe, piękne i bardzo smaczne. Wiem nawet, jak zrobić jeszcze ładniejszy tort. Zbuduję coś na samej górze. Moje lody są akurat w kubełku. Fajnie byłoby też, gdyby tort był jeszcze wyższy. Na przykład za pomocą kulek lodów.
Awesome!
Wow, jaki wysoki! Nie masz pojęcia, jakie to będzie pyszne. Zaraz spróbuję kawałek i opiszę bardzo szczegółowo. To jest niesamowite! Tak jak myślałem, bardzo smaczne. Kate, może chcesz spróbować? Oczywiście, że tak. Chcesz? Ale nie dostaniesz. Po co ci moje ciasto, skoro czeka na ciebie taki duży tort z papryczką? No to do dzieła. Mam nadzieję, że po kilku kęsach nie wzniecę tu pożaru. Życz mi powodzenia. A moje usta płoną, co za koszmar! Nie zjem tego więcej. To są prawdziwe tortury. Tak? Czyli będę musiał użyć koła karnego. Zobaczmy, jaką karę otrzymasz.
Awesome!
Tabasco! To znaczy, że twój tort będzie jeszcze bardziej ostry. I użyję do tego właśnie sosu tabasco. Co ty robisz? Przestań! Z niebieskiego zrobił się teraz czerwony, to okropne. Teraz na pewno się spalę. Jeśli będzie pożar, to przez ciebie. Jakie to jest ostre. Już nawet nie czuję ust. Z twoich uszu wydobywa się para.
What?
Ojej, no to lecę. Dokąd? Kto dokończy ten tort? Najwyraźniej tym razem musimy zatrzymać koło. Lepiej zrobić to z zamkniętymi oczami. No i co tam jest? Majonez i ogórki? Nie planowałam robić sałatki. A będziesz musiała. Mam nadzieję, że mnie się poszczęści i dostanę coś smacznego. To nie fair, trzeba to powtórzyć.
No.
Wszystko jest fair. A jeśli będziesz oszukiwała, to dostaniesz koło karne. No właśnie, gdzie są moje czekoladowe prezenty? Uwielbiam Nutellę i Bueno. To ja będę musiała zrobić najbardziej kalorycznego burgera, jakiego widziałam. Majonez jest tak ohydny, jakby był zrobiony z samego tłuszczu. A Nutella jest rewelacyjna. Mógłbym ją jeść cały czas. Jak mam wycisnąć majonez na ciasto? Jest taki gęsty. To po raz kolejny dowodzi, że jest bardzo tłusty.
Awesome!
Mam pomysł! Nutella też jest gęsta, więc będę pracować jak przy szpachlowaniu. Wystarczy, że na ciasto nałożę czekoladowy krem. To chyba najpyszniejsza szpachla, jaką kiedykolwiek robiłem.
Okay.
Teraz pozostało już tylko dokładnie rozłożyć masę na cieście. Dzięki temu będzie równomiernie pyszny. Też muszę tego spróbować.
Uh-oh.
Ups, teraz mam czekoladę na całej twarzy. To nawet fajne, przynajmniej spróbuję czegoś pysznego.
Głupi majonez nadal nie chce wyjść. No dalej! No w końcu, ale wygląda po prostu obrzydliwie.
Bingo!
Coś jest nie tak z moim ciastem. Chyba nie jest wystarczająco równe. Muszę to sprawdzić. A ja w międzyczasie pożyczę twój wałek i rozsmaruję majonez po całym cieście. Już wiem! Muszę zrobić warstwę na górze nieco cieńszą.
Really?
Co to jest? Skąd tu się wziął majonez? Kate, chyba wiem, kto jest za to odpowiedzialny. Zniszczyłaś moje ciasto. Dlaczego wcisnąłeś mi słoik na rękę? Żebyś mi więcej nie przeszkadzała. Pomóż mi teraz, jak mam to zdjąć? Sorry, nie mam czasu, muszę jeszcze rozłożyć czekoladki na torcie. To bardzo wymagająca praca tak na marginesie. Wyszło idealnie. Jak ja mam ułożyć ogórki? To jest większe wyzwanie, zwłaszcza z moją ręką w słoiku. Spójrz, jaki tort zrobiłem! Jest taki czekoladowy i taki duży. Ja też taki chcę. Dlaczego nie pozwolisz mi chociaż spróbować? A ja dam ci moje ciasto. Twoje? Nawet wygląda obrzydliwie. Nie, dzięki, wystarczy mi moje czekoladowe cudeńko. Jakie to jest dobre! Radzę każdemu spróbować takiego tortu. To są emocje nie do opisania. Ja też muszę spróbować. Niestety myślę, że nie będę tak zachwycona. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Moje ciasto jest okropne, fuj! No co tym razem wylosuję? Wow, wata cukrowa, wspaniale! Mam nadzieję, że ja też dostanę coś dobrego. Kurczę, jakieś świeczki? To świeczki, które trzeba będzie zdmuchnąć. A ja będę na to patrzeć i się śmiać. Bo ja z kolei mam do zjedzenia mnóstwo waty cukrowej. Nie dość, że można ją zjeść, to można z niej zrobić prawdziwe wąsy. I nie tylko wąsy, również bródkę. A teraz jestem piratem. Wata cukrowa to naprawdę dobra rzecz. Jest pyszna, a przede wszystkim daje dużo radości. Zgadzam się. Ja też spróbowałam waty cukrowej. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko. Jest naprawdę pyszna. Pyszna? Jak śmiesz! Oddaj mi całą moją watę. Nie powiedziałam, że możesz jej dotykać.
Hey!
Będę nią dekorować tort. Każdy milimetr jest dla mnie bardzo ważny. Można z niej zrobić bardzo fajne figurki. Króliczki, a nawet kaczuszkę. Będą bardzo fajnie wyglądać na moim już pysznym i dużym torcie.
Teraz nadszedł czas, aby go spróbować. Jakie to jest dobre, tak jak myślałem. Ciasto ze świeczkami jest fajne, ale jak je zjeść? Po prostu je zdmuchujesz i tyle? Ale wygląda to bardzo fajnie, trzeba przyznać. Zgadzam się, tort wyszedł rewelacyjnie. Teraz nadszedł czas na zapalenie świeczek. Raczej na to, żeby je zdmuchnąć. Myślisz, że to jest śmieszne? Włączyłeś alarm. Teraz wszyscy będziemy mokrzy. Co ja zrobiłem? Nic nie widzę, głupia woda. Tom, to wszystko twoja wina. Dobrze, że przynajmniej ciasto nie uległo zniszczeniu. A moje uległo. Mimo to nadal jest niesamowicie smaczne.
Awesome!
Dobra, czas, żebym ja spróbowała. Czuję smak świeczki, ale tort i tak jest świetny. Cieszę się.
Yes!
Barbara ma szczęście, ma całą miskę popcornu. Nick ma trochę mniej, ale mu to nie przeszkadza. Z kolei Julie ma pecha, ma tylko jedno ziarenko. Julie, zaczynaj! Właśnie wpadłam na pewien pomysł. Gdzie jest moja prostownica?
Come on!
Właśnie tego mi trzeba. Szybko i pysznie. Super, ja następny. Też zamierzam szybko zrobić ten popcorn. Nikt nie mówiłeś, że pracujesz jako szef kuchni. Notujcie przepis, bierzemy patelnię i wsypujemy na nią ziarna popcornu. Czekamy kilka minut i gotowe. O, dziewczyno, uważajcie! Wow, Nick, to jest naprawdę wybuchowy przepis. A ja mam swój własny sposób na robienie popcornu. Mieszamy kolę z sosem tabasco i dajemy ją do wypicia naszemu przyjacielowi. Coś jest z nią nie tak. Dlaczego tak piecze? A! Właśnie tego potrzebowałam. Dzięki, Nick. Piecze, piecze! To jest takie dobre. Barbara i Nick mają tak dużo żelkowych oczu, a Julie ma tylko jedno. Tak mało? Dobrze ci tak. Nick, jeśli nie zauważyłeś, Julie nie jest w nastroju do żartów, więc dostaniesz za swoje. Nie musisz od razu mnie bić. Będę musiał się na tobie odegrać. Nick, co ty znowu wymyśliłeś? Wyciskasz ketchup do oka, to okropne. Julie, możesz zjeść moje oko. Proszę. Co? To naprawdę twoje oko? Tak, trzymaj. A, zabierz to ode mnie! Barbara, uważaj, zjadłaś oko Nicka. Tylko nie to, uratuję cię. Ostrożnie. Filiżanka mocnej kawy o poranku jest właśnie tym, czego potrzebuję. Co to jest? To oko, a! Ale z was żartownisie. Teraz moja kolej. Jakie to pyszne, mogłabym jeść to bez przerwy. Co za apetyt!
Teraz moja kolej, włączam tryb turbo. Pyszności. Ojej, Nick, zjesz to wszystko na raz? Mógłbyś przynajmniej podzielić się z dziewczynami, są takie głodne. Tylko jedno oko, proszę. Nie są moje. Nick, nie możesz jeść tylu żelkowych gałek ocznych naraz. Już za późno, teraz masz oczy dookoła głowy. Fu, nie zjem tego, zabierzcie to ode mnie. Jedna porcja, poradzę sobie z tym. Co to jest? Weźcie się w garść, dacie sobie radę. Zacznę pierwsza. Barbara, to nasiono, nie jedz go, musisz je zasadzić. Ostrożnie. Uważaj, gdzie wyrzucasz ziemię. Zaraz ci zasadzę. Rośnij. No dlaczego nie rośnie? Musisz trochę poczekać, daj mu czas. Zacznę. Najważniejsze, żeby zjeść to szybko, tak aby nie poczuć smaku. Obrzydliwość, muszę natychmiast to czymś popić. To jest to. Pożyczę, muszę pilnie podlać mój kwiatek. Rośnij! Trzęsienie ziemi, kryjcie się! Nie martwcie się, to tylko kiełkujące nasionko Barbary. Ma teraz swój własny krzak brokułów. Dobrze ci tak. To jest okropne. Nienawidzę brokułów. To straszne. Barbara powinna się umyć twarz. A ty jeść brokuły. Nie, tylko nie brokuły. Mam pomysł, jak się ich pozbyć. Patrzcie, tam jest ośmiornica. Julie, wiesz, że wszyscy oszuści zostaną ukarani prędzej czy później. Zwłaszcza, że Nick już przygotował dla ciebie karę. To było pyszne. No to masz dokładkę. Nie, tylko nie to. Następnym razem nie będziesz oszukiwać. Wow, frytki! Wszyscy są tacy szczęśliwi. Przecież są pyszne. Chociaż nie, Julie ma pecha, ma tylko jedną frytkę. Jest pyszna, ale... tak mało. Chcę więcej. Teraz moja kolej. Daj mi kilka frytek. Co? Chociaż jedną. Jasne, proszę bardzo. <laughs> Haha, uwierzyła. Dam ci nauczkę. Julie doda keczupowi Barbary bardzo ostrego smaku. To okrutne.
A, jak to piecze! To jest takie ostre! Dlaczego we mnie? Dobrze wam tak. Barbara, musisz natychmiast się czymś ochłodzić. Tylko nie keczupem. Od razu lepiej. Dobra, dla mnie wystarczy tyle keczupu. Nick, uważaj na swoje frytki, bo nie zostanie ci ani jedna. Co? Bardzo smaczne. Dzięki, Nick. Zjadłaś wszystkie moje frytki. A masz. Nick, nie denerwuj się, następnym razem będziesz ostrożniejszy. Wow, jaka duża paczka Pringles. To jest szczęśliwy dzień Nicka. A Barbara ma całą piramidę. To niesamowite. A Julie ma tylko jednego chipsa i to malutkiego. Zamierzam to naprawić. Tak lepiej. To jest pyszne. Nick, teraz twoja kolej. Co? Nie chcą się otworzyć. Ostrożnie, nie złam sobie zębów. Mam piłę na takie okazje. Uważaj, tylko nas nie przepiłuj. Wystarczy kilka cięć i puszka otwarta. Patrzcie! Nick, otwieraj buzię szeroko, chipsy lecą do ciebie. Wreszcie, są pyszne. Uważaj, Nick, padnij! Auć! Nick, nic ci nie jest? Chyba nie. Dobra, to teraz ja zacznę jeść moje chipsy. Wow, Barbara, co za apetyt! Uważaj, gdzie rzucasz! Jakie to pyszne! Coś mi ominęło? Nick, lepiej zostań pod stołem, Barbara świetnie się tu bawi. Julie, padnij! Nie dam rady się na to nabrać po raz drugi. O, jesteś przygotowana, a Nick nie. Uwaga na trwającą budowę! Barbara, lepiej trzymaj swoją wieżę. A! Udało się! Co się stało? Julie, znowu masz pecha, tylko jeden cukierek. W przeciwieństwie do Nika, on ma cały talerz Skittlesów. Wow, a Barbara ma cały zestaw wszystkich kolorów. Tylko jeden i to taki mały. Cicho, mam pomysł. Julie, nie jestem pewna, czy to zadziała, ale warto spróbować.
Ojej, wspaniale! No tak lepiej. Wow. To jest pyszne. Mogłabym jeść Skittles bez przerwy. To niesamowite. Nick, teraz twoja kolej. Zobaczcie, co umiem. Jesteś pełen niespodzianek, ale powinieneś jeszcze troszkę poćwiczyć. O nie, moje cukierki! Wiem, kto ma ich o wiele więcej. Nick, nie sądzę, żeby Barbarze spodobał się twój pomysł. Najważniejsze, żeby nie zauważyła. Spadaj stąd! Auć! To wszystko jest moje! Od którego smaku powinnam zacząć? Tego albo tego? Nie, chcę ten. Nie mogę się zdecydować, to takie trudne. Wiem! Co to jest? Loteria, która pomoże mi wybrać kolor. Otwieramy. Chodź tu. Mam! Zielony, zacznę od niego.
Okay.
To jest pyszne. Uwielbiam Skittles. Chciałabym spróbować wszystkich smaków naraz. Jakie to pyszne. Ciekawe, co my tu mamy? Co to? Wow! Ojej! To gigantyczny cukierek! Jest ogromny i musi być niesamowicie pyszny. Taki jest, jest naprawdę dobry.
Okay.
I w środku ma niespodziankę. Dziewczyny, podstawcie ręce, wystarczy dla wszystkich. To Twixy są pyszne.
What? Okay.
Uczestnicy nie mogą się doczekać, kiedy rozpoczną challenge. Ja pierwsza. Możesz bardziej uważać? Mam pomysł. A, to piła! Julie, uważaj, zaraz tu wszystkich przepiłujesz. Gotowe! Ups. To jest pyszne. Mogłabym to jeść bez przerwy. Julie, jesteś tak brudna, że musisz natychmiast umyć twarz. Ja następna. Wow, tak szybko pozbyłaś się opakowań. Świetnie. To jest pyszne, ale czegoś tu brakuje. Ciepłe mleko będzie w sam raz. Ojej.
Wow, to prawdziwy koktajl czekoladowy. Idealne połączenie. No to teraz ja. Wow, masz prawdziwą ścianę z Twixów. A teraz zamierzam ją przestawić. Gdzie są moje materiały budowlane? Nutella, to co trzeba. Zbuduję prawdziwy wieżowiec z Twixów. Nick, nie powinieneś zostawiać dziewczyn z Twixami. A co się dzieje? Nie! Nick, nic ci nie jest? Nie, przecież mam kask.